Przez te kilka lat prowadzenia kanału zdążyłem zrecenzować całkiem pokaźną garstkę retro shooterów, a reakcja na tego typu materiałów zawsze jest bardzo pozytywna. Nie ulega najmniejszej wątpliwości bowiem, że klasyki takie jak Doom, Blood czy Medal of Honor to ponadczasowe klasyki, dla których upływ czasu okazał się bardzo łaskawy. Są to gry bowiem ogrywane po dziś dzień, a ponadto stanowią bazę dla całego grona throwback shooterów inspirowanych właśnie nimi. Szczerze to lubię i powracam w miarę regularnie do większości z nich, ale jeśli miałbym wybrać trzy moje ulubione, to byłby to Doom 1 i 2, które traktuję jako jedność, Blood oraz Shadow Warrior, jak i wszelkie ich porty. Tutaj co bardziej spostrzegawczy dostrzegą, że dwie z nich to gry na Build Engine i mogą zadać pytanie, które uprzejmie uprzedzę. Co z Duke Nukem 3D? Lubię i tą grę, znaczy się lubię w niej wszystko, poza samym księciem, tymi wkurzającymi latającymi kamikadze, całym epizodem drugim, wszystkimi dodatkami poza Life's a Bitch, latającymi wrogami, czy ogólnie technologią napędzającą tą grę, czyli Build Engine. Owszem, napędza ona jedne z najlepszych, najważniejszych i najbardziej pamiętnych tytułów, ale nie da się zaprzeczyć temu, że silnik ten działał głównie dzięki ogromnej ilości taśmy klejącej i modlitw złożonych Wielkim Przedwiecznym. Te gry są tak cholernie dobre nie dzięki Build Engine, ale pomimo niego i jego ograniczeń. Takim jak wejścia do wody przenoszące nas w inny wymiar, dziwne triki programistyczne związane z dziwnym, nie zawsze działającym skryptowaniem i teleportacją, zabójcze elementy otoczenia, takie jak krzesła, kosze na śmieci czy drzwi, które są w stanie zabić nas w ułamku sekundy, jeśli źle je dotkniemy nawet jednym pikselem. Całe szczęście wszystkie nowsze porty były w stanie załatać te problemy, chociaż częściowo. Temu też w Shadow Warrior Redux nie zostaniemy zamienieni w drobne mielone, próbując otworzyć drzwi. Ale właśnie, tutaj pojawia się temat gry, która stała zawsze nieco na uboczu, tak zwanej wielkiej buildowej trójki. Gry, która jakoś takoś jest zapomniana, ale nie do końca. Gry, o omówienie której dostaję regularne prośby, czyli Redneck Rampage. Ona nie dostała żadnego ulepszenia typu Redux ani GDX. Ups.
Bright light, big night, I'm feeling strong. Jim Beam giving me the right to do wrong. I'm giving you exactly 1 minute to find a clean dress and get your ass in it. I know what I'm gonna do. I'm getting drunk with or without you. Yeah, I'm getting drunk with or without You.
Zanim przejdę do omawiania samej gry, muszę zwrócić uwagę na to, skąd ją zdobyć, a skąd nie. Jak już wiele razy podczas omawiania starych, trudno dostępnych fizycznie gier pecetowych powtarzałem, unikajcie wersji Steamowej, gdyż jest chędożonym gównem. Pozbawiona muzyki, śmiga na fatalnie skonfigurowanym DOSBoxie, a do tego trzeba kupić osobno jej dodatek oraz niemożliwym jest włączenie bluzgających wrogów. Niestety, nie wiedząc o tych problemach, skorzystałem swego czasu z promocji tak ekstremalnej, że dostałem je za mniej niż czteropak piwa. Całe szczęście z pomocą przychodzą fani, którzy również nacięli się na to wydanie. Tak więc szybko i bezproblemowo zassałem łatkę do wersji Steamowej, zamieniającą ją w tą z Goga. Minus bluzgi. Ale że nie wpływają one na sam gameplay, dałem sobie z tym spokój. Nauczka dla mnie, nie kupuj starych gier na Steamie, nawet gdy są za darmo. Zawsze są z nimi problemy. Zawsze! Mając to za sobą, Redneck Rampage jest dobry. Jednak nie dziwię się temu, że pomija się go zawsze podczas wymieniania najlepszych retro shooterów. Ale po kolei. Gra ta miała być parodią rosnącego w popularność gatunku strzelanek z kamerą z oczu bohatera, który do tej pory zawsze był jakimś kosmicznym kozakiem, super marinesem, napakowanym testosteronem pajacem, a jedynie w przypadku Shadow Warrior podstarzałym zboczeńcem. Nie, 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 nie. W Redneck Rampage wcielimy się w gościa wyglądającego, jakby wśród jego przodków braciszek kochał siostrę nieco za mocno. Na imię mu Leonard. I w porównaniu do jego brata Baby i tak bardzo mu się poszczęściło, jeśli chodzi o urodę. Nasza para przystojniaków podejmie się próby odzyskania swojej słynnej świni, którą niefortunnie porwali kosmici. A, i przy okazji powstrzyma ich inwazję. Gra ta nie tylko pod tym względem robi sobie jaja z tych wszystkich duke'ów nuków, ale idzie o krok dalej, mieszając w mechanikach. Zdrowie chociażby odzyskiwać będziemy nie za pomocą apteczek, ale popijając tanią łychę, żłopiąc browary, zagryzając je krowimi plackami czy fasolką. Bajer polega na tym, że wlewając w siebie znaczne ilości alkoholu, zwiększymy jednocześnie odporność na obrażenia. Ale jeśli przesadzimy, gra namiesza nam ze sterowaniem, a w bardziej ekstremalnym przypadku doprowadzi Leonarda do wymiotów, podczas których będzie całkowicie bezbronny. Poziom napojenia alkoholem możemy jednak zmniejszyć wszelakimi zagryzkami. Jeśli jednak i z nimi przesadzimy, Leonard puszczać będzie nieustannie wiatry, zdradzając w ten sposób wrogom swoją pozycję. Szczerze, to ta mechanika daje więcej frajdy niż powinna. Mieszanie alkoholu z zagrychą w taki sposób, by przywrócić sobie zdrowie, zachowując przy tym zwiększoną odporność na obrażenia, ale nie przesadzając, by móc normalnie kontynuować rozgrywkę. Jest pomysłem jednocześnie fantastycznym i genialnym w swej prostocie. Poza tym szał wieśniaków oferuje tą starą, szybką, dynamiczną, wymagającą i cholernie satysfakcjonującą rozgrywkę, którą znamy z innych gier na buildzie. Musimy pozostawiać w ciągłym ruchu, zrywać kontakt wzrokowy z wrogami jak tylko się da, jako iż ich podstawowe typy bazują na hitscanie i ciągle, bezustannie odpowiadać ogniem.
Drink, you pretty, you beautiful toad. Toad all the while is ringing in my ear. There's a get me out of here. Know what I'm gonna do? I'm getting drunk with all.
Niestety, o ile te podstawy rozgrywki są na miejscu, nie mogę podkreślić wystarczająco, ile frajdy daje ten śmiercionośny balet skakania, strzelania i zygzakowania. To cała reszta nie sięga do pięt świętej trójcy Dooma, Blooda i Shadow Warriora. Braki względem tych klasyków szybko rzucają się w oczy i już do końca naszej przygody z Redneck Rampage nie dadzą o sobie zapomnieć. Zacznijmy od wrogów, których będziemy masowo eksterminować. Mogę błyskawicznie wymienić wszystkich. Chudy wieśniak, gruby wieśniak, rzucający w nas własnymi odchodami ćpun, pieseł, duży kosmita, kosmitki, a najrzadszym z wrogów będą skorumpowani policjanci. To daje nam 7 rodzajów wrogów. Powtarzam, 7 na długie, długie godziny zabawy. Strzelanie nieustannie do kilku tych samych gości, ponieważ z tych 7 regularnie strzelać będziemy jedynie do wieśniaków, nieco rzadziej do ćpunów, jeszcze rzadziej do piesełów, a reszta to tam od czasu do czasu. W sumie to minie kilka poziomów, zanim postrzelamy do kogokolwiek innego niż wieśniaków i okazyjnie pieseła, których szybko nauczymy się obierać jako cel priorytetowy. Szybkie, cholernie trudne do trafienia dzięki Build Engine'owi i zadające ogromne obrażenia. Są groźniejsze nawet od kosmitów. Ale jeśli myślicie, że były w stanie mnie zabijać, to się mylicie. Wrogowie w Redneck Rampage nie stanowią większego problemu. Może poza kosmitkami, które jeśli nas złapią na otwartym terenie pozbawionym elementów otoczenia pozwalających zerwać z nimi kontakt wzrokowy, przemielą nas w ułamek sekundy swoim najpotężniejszym atakiem hitskanującym. Ale to nie oznacza, że nie będziemy ginąć i wczytywać gry. Redneck Rampage, jak każda gra na Build Engine, posiada najpotężniejszego wroga w historii gier tego gatunku. Drzwi.
Fuck this shit, I'm out.
Nawet nie jesteście w stanie wyobrazić sobie, ile stresu dostarczyło mi otwieranie tych bydlaków. Szybki zapis jest konieczny przed każdymi, a następnie trzeba jednym płynnym ruchem nacisnąć przy nich klawisz użycia, jednocześnie odskakując szybko i daleko, ale nie na tyle daleko, by zdążyły się zamknąć, ponieważ to wymusi kolejną próbę otwarcia. Z ostatniej chwili, podczas redagowania tej recenzji dowiedziałem się, że istnieje jednak fanowski port Redneck Rampage GDX, który naprawia większość problemów wydania oryginalnego, czyli m.in. eliminuje całkowicie stres związany z otwieraniem drzwi.
Chicken shack hell, got a drink my beer, got a
Drzwi! Otwieraniem drzwi!
in my belly.
Przypomnij mi ktoś, jak to się stało, że Build Engine okazał się takim sukcesem? Nie musicie mi tego przypominać, wiem to doskonale.
Kolejnym aspektem, pod którym szalejące wieśniaki odstają od innych FPS-ów tamtych czasów, jest arsenał. Znaczy się, jest naprawdę w porządku. Kopiując ze standardów Dooma, oferuje nam rewolwer, dubeltówkę, która jest tak dobra, że możemy calutkiego Redneck Rampage ukończyć tylko na niej, karabin maszynowy, dynamit, który później będzie można wystrzeliwać z kuszy, która robi tutaj za wyrzutnię rakiet, plazmówkę kosmitów oraz na tyle oryginalną, na ile jest ona ograniczona w swej użyteczności, wyrzutnia pił tarczowych. Zadaje ona nieimponujące obrażenia, biorąc pod uwagę, iż nie hit skanuje, a do tego odbija się od wszelakich powierzchni, doprowadzając do tego, że jeśli jej nie ogarniemy, narobi ona nam więcej kłopotów niż wrogom. No i jest jeszcze jedna broń. BFG wieśniaków. Najcudowniejsza giwera, jaka kiedykolwiek trafiła do jakiejkolwiek gry. Broń tak potężna, że nie można oderwać od niej oczu. Jest ostatnim, co zobaczą nasi wrogowie w swoim bardzo krótkim już życiu. Panie i panowie, przedstawiam wam cycki kosmitki. Tak na serio jest to tylko nieco ulepszony karabin maszynowy i jak na broń, do której praktycznie nigdy nie znajdujemy amunicji, zadaje bardzo nieimponujące obrażenia. W sumie to jest właśnie problem z arsenałem w Redneck Rampage. Amunicji do czegokolwiek niż rewolwer, strzelba i kusza musimy szukać ze świecą w ręku, a tej do cycków praktycznie nigdy na oczy nie zobaczymy. Sytuacja ta jest poprawiona w dodatkach Sucking Grits on Route 66 oraz Rides Again. Dodatki te naprawiają tyle problemów podstawowej wersji, że to wręcz niewiarygodne. Najlepiej bawiłem się z tym pierwszym, w którym regularnie podnosiłem pociski do bardziej egzotycznych giwer, dzięki czemu zabawa z kuszą nie przyprawiała mnie o ataki wyrzutów sumienia. A i to jest mniej istotnym z ulepszeń. Redneck Rampage ma bowiem dość spartolone poziomy. Normalnie nie mam nic przeciwko bieganiem za kluczami i przełącznikami. Jeśli jest to zrobione dobrze, jak w Doomie, czy Bloodzie, czy wielu innych grach tamtego okresu. Hexen nie jest jedną z nich. Redneck Rampage również, chociaż nie jest w połowie tak zły jak Hexen. Problemem jest to, że trzy klucze są zawsze identyczne, a drzwi na nie zamknięte również nie mają żadnych oznaczeń, który do których będzie pasował. Nie bez powodu klasyki posiadają klucze w trzech różnych kolorach, pasujące do drzwi o podobnym zabarwieniu. To jest mniejszy z problemów. Większym jest to, że poziomy tej gry są często ogromne, a klucze, tudzież inne przełączniki nierzadko są schowane w sposób, w jaki w innych grach tamtego okresu chowało się sekretne power-upy, czy co lepsze pociski. Ciężko mi się do tego przyznać, ale musiałem 3 razy posiłkować się internetem, by móc przejść dany poziom. No w sumie, jeśli mam być szczery, to zajrzałem do internetów 4 razy. Ale tego czwartego nie liczę, bo domyśliłem się samodzielnie, gdzie klucz powinien się pojawić, ale właśnie zadziałała magia Build Engine i pojawił się za ścianą. Więc jak tylko upewniłem się, że miałem rację, wyciągnąłem go noklipem. Build Engine! Jednak pomimo tego, co powiedziałem, jak najbardziej szał wieśniaków polecam. Jasne, ma on swoje problemy, ale nie są to w żadnym wypadku gamebreakery. Wspomniane dodatki poprawiają niemal wszystko, co było dla mnie problemem w podstawce. Mają znacznie krótsze, bardziej sensowne, lepiej zaprojektowane poziomy z większą ilością wrogów, rzadkiej amunicji i fajniejszymi sekretami. Mniej przełączników, kluczy i platformowania. Powiedziałbym nawet, że można sobie dać spokój z podstawką, a ograć jedynie dodatki. Ale nawet podstawka dała mi kilka godzin przedniej zabawy. Nie zaprzeczę temu i nie zmieni tego żadna moja krytyka tych kilku irytujących aspektów. Redneck Rampage po prostu bawi. Jest to wciąż oldschoolowy, dynamiczny shooter. Znacznie łatwiejszy od Blooda, a nawet Shadow Warrior. Co nie znaczy, że nie wymaga od nas wykazania się refleksem. No i w końcu ten unikatowy klimat jest jak najbardziej na plus. Tak, głupkowaty rechot naszego bohatera, gdy zeruje kolejne browary, bekanie, pierdzenie czy odzywki wrogów nie stanowią ambitnej komedii. Jest to typowy, prymitywny humor, jak to wielokrotnie przyszło mi powtarzać, taki dotrze do szerszego grona odbiorców. Jak działa. A tutaj działa. Cholera, nawet sama ścieżka dźwiękowa sprawiła, że na mej twarzy gościł grymas przypominający uśmiech. Nawet po kilku godzinach spędzonych na graniu, co mówi wiele, jako iż mamy tutaj tylko 8 dość krótkich nagrań. Są one jednak tak dobre, że próba zabawy z Redneck Rampage bez nich zakrawa o herezję. A no tak, Steam sprzedaje tą grę bez muzyki. <laughs> Pieprzyć Steam.
I'm giving you exactly 1 minute to find a clean dress and get your ass in it. I know what I'm gonna do. I'm getting drunk with or without you. Yeah, I'm getting drunk with or without you.